Czy naleśniki można mrozić? Oczywiście, że tak, ale jest jeden warunek. Już Ci o tym mówię. Oczywiście, jeśli naleśniki, to możesz nie tylko naleśniki, placuszki, racuszki, pancake'i także. Pomyśl, jak to ułatwia życie. Rano wstajesz na śniadanie, wyciągasz je z zamrażalnika, odgrzewasz na patelni pod przykryciem albo w mikrofali. Przepyszne śniadanie. Ja robię moim dzieciom tak zwane śniadaniowe boksy, w których właśnie mrożę wszystkie wymienione rzeczy. Dzieci jedzą je na śniadanie albo zabierają do szkoły, czasami jedzą na podwieczorek jako przekąska gdzieś w biegu. Dla mnie jest to ultra wygodnie, bo zawsze mam coś domowego, smacznego do podania, z białym serem na przykład albo owocami. No dobra, ale jaki jest ten warunek mrożenia? Dobry przepis. Taki, który sprawi, że Twoje wypieki będą miękkie, wilgotne, ale nie będą się sklejały w czasie mrożenia. Takie przepisy znajdziesz w moich książkach. Także wejdź na AP Fitness, ponieważ w tych książkach znajdziesz wiele więcej przepisów, które są zdrowe, proste w wykonaniu, szybkie, rodzinne, z możliwością długoterminowego przechowania. Nie tylko naleśniki.